Piasek, blaszki rdzy czy resztki materiałów uszczelniających. Uwierzcie mi, że to tylko nieliczne przykłady tego, co może znaleźć się w instalacji wodnej, a później w Waszych szklankach. Cześć, jestem Kamil z BWT i dziś wytłumaczę Wam, dlaczego filtracja mechaniczna jest tak ważna. Po pierwsze ustalmy, że filtracja mechaniczna to pierwszy i niezbędny krok w uzdatnianiu wody. Zarówno woda wodociągowa, jak i studzienna zawiera różnego rodzaju zanieczyszczenia stałe, które mogą zostać zatrzymane przez filtr mechaniczny. BWT Polska, wychodząc naprzeciw potrzebom klientów, ma całą gamę filtrów mechanicznych do wielu zastosowań.
Możemy podzielić je na trzy podstawowe grupy. Filtry z możliwością spustu nagromadzonych zanieczyszczeń. W tych filtrach ziarenka piasku, blaszki rdzy czy inne zanieczyszczenia zatrzymują się na zewnętrznej części elementu filtracyjnego. Możemy je usunąć z filtra poprzez otwarcie zaworu spustowego i przepłukanie go. Za przykład może posłużyć BWT Protector Mini CE. Filtry z płukaniem przeciwprądowym. Filtry te wyposażone są w specjalny trzpień i mechanizm pozwalający na intensywne płukanie przeciwprądowe zanieczyszczeń zebranych na wewnętrznej części elementu filtracyjnego. Przykładem tego typu filtrów jest np. BWT R1 HWS. Filtry ochronne z wymiennymi wkładami. W plastikowej obudowie znajduje się wkład filtrujący, który odpowiada za usuwanie zanieczyszczeń z wody. Filtr może być piankowy lub sznurkowy i może mieć różną skuteczność filtracji. Częstotliwość wymiany wkładu zależy od jego typu oraz jakości filtrowanej wody.
Bez względu na to, jaki filtr wybierzesz, pamiętaj, że montujemy go zawsze przed zmiękczaczem. Teraz czas dobrać odpowiedni filtr do Twojej instalacji wodnej, a w tym pomogą Ci specjaliści z BWT. Zadzwoń!